Widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Fortnite'cika. Wiem, że dawno nie było odcinków na kanale. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie nam dobrze. Gramy sobie solo na trybach. Słuchajcie, jakby coś, otwierajcie prezenciki, bo do 3 stycznia jest ten. Więc radzę wbijać do Fortnite'cika i sobie odebrać prezenty, bo już nie będzie dostępnych prezentów. Ja jak grałem na kompie, to odebrałem darmowego skina, który był za 0 zł. Niestety na konsoli go nie macie. Dobra, mnie już czytało, jak widzicie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. No wiecie, nie mam takiej grafiki mega super OP. O, nie widać mojego skina, no. O, no dobra. No, więc nie mam żadnej takiej OP grafiki. No, widzicie, mam taką grafikę lepszą, ale nie mogę sobie tego ustawić na konsoli, więc jak gdyby... Oczywiście nie denerwujcie się na mnie, bo ja na konsoli wolę grać niż na kompie, bo na kompie to bym w ogóle nie zrobił wina. Gdybym zrobił wina, to by był jakiś cud. Ej, gościu mi podbija pod skrzynię, kurde, co za ham. O kurde, mam jeszcze typa. O ja pierdzielę, no to mam przesrane, widzowie. Szybko, widzowie, otwieramy. No i pompeczka, dobra. Słuchajcie, pewnie wleci live'ik. O kurde, o kurde, widzowie, mamy problem. Houston, mamy problem. Nie, widzowie, ja tak nie mogę zginąć. Oni mają mnie na hita, widzowie. Kolorowy ponczusiu. Dobra, mamy. Mam to. Dobra, widzowie. Leczymy się. Słuchajcie, wpadajcie na mojego Discorda, bo za chwilę będziemy zakładać Discorda. Mam nadzieję, że wbijecie.
I mam nadzieję, tam się wszystko o kanał pojawią filmy. Jakby coś, jakby ten, ja będę dawał znaki o Discordzie. Na razie, no wiecie, no tak słabo mi idzie. Tak zawsze. I oczywiście, słuchajcie, wszystko mam nadzieję. Mam nadzieję, że sobie ten odbiorę, dobra. I jeszcze dwa. Dobra, po prostu, bo nie pójdę. Dobra, i mamy tam ten, mamy tam lepszy ten motorek. No i widzowie, dobrze, że dodali ten. Napiszcie w komentarzu Fortnite, dzięki, że dodałeś te skoki. O, dobra, damy sobie to i... O kurde, mam chłopa. Jest z nami. Widzowie, napiszcie w komentarzu. Miałem... Czy mieliście te paczki z tego, z My Hero Academia? Słuchajcie, zacznijcie to sobie oglądać, bo jakby coś ja to zacznę oglądać i mam nadzieję, że... Proszę widzowie. No i tak to się robi. I podobno w tej chatce jest najczęściej te motory. Są tu widziane. O cholera. Mam tu dwóch chłopów. Więc tutaj jedziemy stąd jak najszybciej. 3, 4. No patrzcie, idealnie widzowie. Dajcie znać, czy wy lubicie sobie pojeździć tak na motorku. Dajcie znać, czy napiszcie w komentarzu Fortnite, dzięki, że dodałeś motory. Miało to być ponoć w tamtym rozdziale, ale nie dodali tego. Więc mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, ale nie mam takiej pewności. Więc Zobaczymy, jak nam pójdzie w ogóle, bo na razie to sobie jeździmy. Mamy drugi karnister. Mamy rozszerzenia. Napiszcie dzisiaj, widzowie, kto subuje kanał, ok? I wpadajcie na kanał Mlody. Tam, gdzie jest mój kolega. Oj, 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 oj. Nie, nie, nie do wody, nie do wody, nie do wody, nie no. No prowadź. Oczywiście, dobra. Gosiu. Jest jakiś ponczuś kolorowany? Ej, ja mam tylko pompę, ja pierdzielę. Zapomniałam o tym. Tylko pompę, gdzie jest? Nie no, nie mam tego. Zarąbiście. No to widzowie... <sighs> Jedziemy na stację. Jest motek. Motek mamy. Ty, mamy kotwiczkę w ogóle dodali. Nie, mot lepszy. 150? Proszę, niech będzie gdzieś. O, dobra, jest skrzynka. Proszę o karabin, proszę o karabin. Karabin, karabin? No i patrzcie. No i widzowie, tak się załatwia szczęście. No 20 tylko mam, dobra. Patrzcie, widzowie, załatwimy go. Co tu przyjdziemy? Lecimy mu na header? Nie lecimy mu. Ponczuś ukolorowany. Dziękujemy. O kurde, widzowie, nadchodzi strefa. Bardzo szybko.
Ej, widzowie, dajcie znać w komentarzu, jaką wolicie pompę. Bo ja wolę szczerze tą. Ty widzowie, mamy Epic Chest. No i widzowie, ja to rozumiem. Legendary ten, ale my go nie bierzemy. Zabierzemy sobie ammo dla jaj. <coughs> Fortnite według mnie bardzo się polepszył, no. Co mam stwierdzić, no. Tylko ta grafika na zwiastunie, co była, gdybym miał lepszy laptop, widzowie, to wierzcie, bym... Bo, no patrzcie, jak się zmieniła grafika. Teraz już tak, teraz już nie ma tak, jak było. I lecimy dalej. O kurde, widzowie, mamy tu kogoś, o kurde. Maczusiu kolorowany, różowany. 100. Leży? Soczek. Soczek potrzebny? Soczek, dobra. Potrzebuję znaleźć coś do leczenia tego. Dobra, pliska. Jest! Dobra, x2, dobra. Potrzebuję coś sprinter. Tuning! No i patrz, gościu. Tak się to załatwia. Kurde! Ty widzowie, prezent. Widzowie, no patrzcie, no jaka... <gasps> Rytm! Co to mi daje, widzowie? Przypomnijcie mi. A to mi dawało odbicie, dobra, to ja to biorę. Albo nie wiem. Chyba nie. Biję po dwa, ja muszę to wypić. Spieprzamy do strefki. Kurde, co ze mnie za debil, nie? Ja za dużo grałem w Fortnite'a na kompie.
Szybciej, widzowie. Ty, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest jakiś chłop. Nie mogę budować! No co za jaja. Dobra, wspinam się na domek. Co jest? Cholera. To też się rozpali? Nie, nie, nie! Gościu, dawaj to. Mój kochany przyjacielu, kurde, widzowie, no. <sighs> Tuning jest, dobra, widzowie, powrót do lobby. No to jest jak Kamehena, zabiję na stówę. Kurde, ja ostatnio miałem to, załatwiłam gościa, no i słuchajcie, no po prostu... Nie wiem. Ja tym szczerze nie umiem za bardzo tego używać. To był jakiś sposób pro player. Pro player. Jezus Maria, co mi się dzieje, no. Widzowie, co dostaniemy jeszcze? Powinniśmy dostać jakąś tą. A nie, jeszcze nie dostaliśmy, no widzowie, no patrzcie. Tu mamy Akademii. Zapsiążeni. Tu, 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 tu. Jezu, widzowie, no nie da się tak. Dobra, świąteczna napastniczka. Sprawdź. Ale nie, widzowie, napiszcie, co byście chcieli najbardziej ze sklepu, bo ja bym chciał, szczerze, cały tego zestaw. To i bym chciał to. Najbardziej tego chłopa bym chciał, bo on jest taki fajny. Tylko szkoda, że nie ma założenia maski tego, co nie? Z tego założeniem maski. <coughs> Fajnie by było, co nie? Napiszcie w komentarzu. <coughs> Jakby coś, dobra. I uwierzcie mi, że ten będzie fajnie, bo Mam nadzieję, że... I życzę wam oczywiście wesołych świąt. Nie wiem jak wy, ale ogólnie to pewnie będziecie się cieszyć z prezentów, no. Chyba każdy się będzie cieszył, widzowie, no. Kto by się nie cieszył? O, same bambiki, haha. No patrzcie, widzowie, jak to się zmieniło. Popatrzcie, no to jest ten. Dawaj, zbieramy z drzewa i podbudowujemy się tam. Dawaj. Dobra, 60. Dobra, widzowie, ogólnie o rozszerzenia. Co tu ja mam jeszcze? Nie mam tego. Jack Jaga, ja chcę teraz... Mam jeszcze to zablokowane. Dobra, widzowie, lecimy na jakieś miejsce, nie wiem. Se polećmy, nie wiem gdzie, no po prostu lecimy gdzieś, gdzie na pewno ten... To jest... Fortnite, przyznajcie się, troszkę polepszył, ale gdy macie tą grafikę na komputerze taką jak mieliście na tym, no, na zwiastunie, to słuchajcie, ja wam zazdroszczę po prostu, to jest taka świetna grafika. Ej, dobra, mi już tu chłop wylądował, ja pierdzielę. Jezu, bałem się, że tam chłop już jest. Ej, no nie no. Dobra, mam pistolecik. Idziemy go obijać. Przyjacielu mój kochany, gdzie jesteś? Gdzie jest ten przyjaciel? Nie ma go? Ty ślurpa bym podpalił se. Ej, widzowie, dajcie znać, jak ta nowa mapa na was robi wrażenie, bo takiej mapy jeszcze nie było ogólnie, bo grafika Fortnite'a starego i tego nowego połączyła się razem. No i co sądzicie?
O, dobra, mamy już pompę, to mogę grać, no. Widzowie, słuchajcie. Patrzcie, dobra, za jeden ten. Okej, no i oszczędzanie oczywiście. Zbierzemy, okej. Co my tu mamy? Nice. Ej, ale niesamowite, że wszystkie teraz bronie powracają. You know, oh, no, widzowie, oczywiście dajcie swój nick z gry Fortnite, to ja was oczywiście dodam. Co wy myślicie, że ja... Sorki, że tak za dużo Robloxa nie nagrywam, nie mam po prostu czasu. Minecrafta też tak słabo. Czy ja w ogóle nagrałem jakiś odcinek z Minecrafta? Dobra. Bierzemy to. No ślurp znowu. Ej, 6 ślurpa, dobra. Mamy potki, mamy to, mamy kolejną potkę. Dobra, mamy 6 potek. Mamy splesze, dobra. Dobra, mamy splesze oczywiście. Ale widzowie, popatrzcie, porównajcie sobie tą grafikę, widzicie? Gdzie to jak w prawdziwym życiu. Kurde, gdybym miał jeszcze tą... Słuchajcie, ja chyba sobie kupię PS5, bo to tak nie może być. O, prezencik. Idealnie. Spamerek, dobra. Cyk tutaj, cyk, mek. I mamy kluczyk, mamy to, mamy to, no i widzowie, no i patrzcie, dobra gra. Tak, ale prezent bym powiedział taki gówniany. Dobra, tu jest ten, tu... Dobra, to na razie weźmiemy. Mamy jeden klucz. Jestem celem. Pierdzielę, może jeszcze ktoś weźmie. Gdzie jest ten debil, co mi wziął zlecenie? O kurde. A stamtąd on strzela? Kończy się rozrzewany. Gniotę się z tej planszy. No i headshot, no, widzowie, no i co, no i kurde, no do widzenia, mój kochany przyjacielu. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Dobra. Bierzemy se to. Kurde, czemu ja to wyrzuciłem? Debil ze mnie. O, no i właśnie, o, proszę. Siema, gościu. Dzięki. Kopa nic mi to dało. Dobra. No i widzowie, teraz musimy se wziąć złotego napieprzacza. Dostaliśmy to, to. Dobra, i mamy złotego. O, mamy typa. Nara. No ja tu wszystkich likwiduję jak po maśle. Przyspieszenie ładowanie, dobra. Dobra, srab, dobra. Pyk. Nie jedziemy z tym, no. Maiden Gears. No i ogólnie ten chłop, który dał na to zlecenie. O kurde. To dobrze gra. Parę no. Dzięki. Ja się widzowie tak szczerze powiem tym, dobra, idziemy se tu gdzieś. O kurde, ktoś tam był? Nie. Lepszy parkour, dobra. Wzmocniony. Nie.
O, no w końcu. No i nie ma gościa. Kurde. Leżysz. Gościu. Zmiotłem cię z planszy po prostu. Co? No widzowie. Przepraszam, co? Ach, głupi ze mnie, mogłem sobie ten odpalić pompę i go mogłem zdjąć, ale widzowie, no dajcie znać, czy ogólnie sobie ten oglądaliście Mistrzostwa Kataru, bo jak tak, to świetnie, no ja prawie wszystkie mecze, no właśnie. I powiem tak, jest mega dobrze i mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Ja się z wami żegnam i oczywiście przypominam o robieniu zadań, bo macie tu różne te zadania. Najlepsza jest ta pelerynka. I oczywiście na sam koniec dostaniecie ode mnie informację. Lepiej się zalogować na komputer, bo dostaniecie takiego pluszaczka. I to by było na tyle z tego odcinka. I jeszcze przypominam, że możecie se zdjąć to i macie normalnego skina, jak chcecie. Dobra. To ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!